Szczęść Boże, witam Was serdecznie na początku Wielkiego Postu. Tak sobie pomyślałem, że dobrze też będzie podzielić się kilkoma refleksjami w tym dniu, w Środę Popielcową, jeżeli ktoś jeszcze zdąży dzisiaj to oglądnąć. Moi drodzy, Słowo Boże ma być tym przewodnikiem dla nas w czasie Wielkiego Postu. W ogóle ma być przewodnikiem w całym naszym życiu, każdego dnia. Powinniśmy brać Słowo Boże, słuchać Go i pytać się: Panie Boże, jak mam postępować, jaką drogą mam kroczyć. Moi drodzy, chcę z Wami popatrzeć na to Słowo Boże, które Kościół nam daje w Środę Popielcową, na początku, w pierwszym dniu Wielkiego Postu. My to Słowo prawie że znamy na pamięć. Ono co roku jest nam powtarzane, wałkowane, ale chciałbym, żebyśmy za każdym razem patrzyli z taką świeżością, żebyśmy pozwalali, żeby to Słowo dawało nam takiego pozytywnego kopa do kroczenia przez te 40 dni. I moi drodzy, kilka takich elementów z tego słowa. Po pierwsze, to co ja odczytuję w tym słowie, to jest to, że czas Wielkiego Postu jest nie tylko czasem indywidualnego jakiegoś nawracania się, szukania ścieżek Pana Boga, ale przede wszystkim jest to czas wspólnotowy. Popatrzcie, co mówi prorok Joel. Na Syjonie dmijcie w róg, zarządźcie święty post, ogłoście uroczyste zgromadzenie, zbierzcie lud, zwołajcie świętą społeczność, zgromadźcie starców, dzieci, zbierzcie dzieci niemowlęta, niech wyjdzie oblubieniec ze swojej komnaty, a oblubienica ze swego pokoju. Moi drodzy, właśnie zbierzcie lud, zwołajcie. Wszyscy razem przeżywajmy ten czas Wielkiego Postu. Myślę, że to jest ważne. My czasem o tym zapominamy. Tak się koncentrujemy na naszych osobistych jakichś postanowieniach, ale trzeba pamiętać, że właśnie odnawiając siebie, odnawiamy też całą wspólnotę, że też obok mnie jest brat, siostra, którzy kroczą tą samą drogą, w którym ja też mogę znaleźć wsparcie. Trzeba nam odkrywać ten wymiar wspólnotowy. No dzisiaj też wielu z nas uczestniczyło w liturgii, w kościele, w mszy świętej. To też jest taki wymiar. No nie ma dzisiaj obowiązku bycia na mszy świętej, ale jednak wielu z nas potrzebuje właśnie przyjścia do kościoła, przeżycia tego wraz z całą wspólnotą. I miejmy to gdzieś przez cały czas tego Wielkiego Postu w tyle głowy właśnie, z całą wspólnotą. Przeżywam ten święty czas. Popatrzcie, my możemy w innych okresach podejmować te praktyki jakieś pobożne, możemy w tych innych okresach robić sobie postanowienia, ale tutaj ma to wymiar, że inni też to robią. Mogą być różne oczywiście, ale razem to robimy. Także to jest wspólny też kierunek, który nam nadaje to słowo. I to jest drugi element, to jest wezwanie do nawrócenia. Nawróćcie się do mnie całym swym sercem, nawróćcie się do Pana Boga waszego. I to wezwanie do nawrócenia będzie nam towarzyszyć przez najbliższe dni, tygodnie. I ono jest kluczowe, podstawowe i w ogóle w całym nauczaniu Jezusa też wzywanie do nawrócenia. Popatrzcie, cała nauka Jezusa, no pierwsze słowa, które mówi, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, my je też zresztą usłyszymy w najbliższą niedzielę. Także to jest podstawa i mamy się nawracać do Pana Boga całym swym sercem. Tu warto wrócić do przykazania miłości. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego. Chodzi o to, żeby wszystko w swoim sercu w tym czasie oddać Panu Bogu. Żeby nie było jakiejś takiej przestrzeni, jakiegoś takiego elementu, który by był, nie wiem, zachowany dla mnie, całym sercem. Pomyśl, jakie przestrzenie Twojego serca jeszcze do Boga nie należą i spróbuj w tym czasie je Bogu oddać, żeby właśnie wszystko w Bogu podporządkować w swoim życiu. Kolejny element to jest cel, do którego zmierzamy. To jest na nowo doświadczyć miłości Pana Boga. Mnie się niesamowicie podoba to sformułowanie z księgi proroka Joela, gdzie on dzisiaj mówi, może znów się zlituje. Popatrzcie, to może znów, znów. Tyle razy przeżywaliśmy Wielki Post, tyle razy wchodzimy na drogę nawrócenia i tyle razy już Pan Bóg nam okazywał swoje zmiłowanie, więc możemy liczyć, że znów się nad nami zmiłuje, że ponownie da nam doświadczyć swojej miłości. I kończy prorok Joel, a Pan zapłonął zazdrosną miłością ku swojej ziemi i zmiłował się nad swoim ludem. Nasze czyny, to wszystko, co my mamy podjąć, czy chcemy podjąć w czasie Wielkiego Postu, kroki nawrócenia, mają na celu jedno, pobudzić na nowo, można powiedzieć, tą miłość Pana Boga. Żeby, no, Pan Bóg nas kocha zawsze, ale tak po ludzku, tak obrazowo dla nas, żebyśmy my mogli doświadczyć tej miłości, takiej płonącej, gorącej, zazdrosnej, takie, że Bóg chce mówić do nas, jesteś mój całkowicie, kocham Cię bezgranicznie. Także cel całego tego naszego nawrócenia, wszystkich kroków Wielkiego Postu ma nas prowadzić do tego, doświadczyć na nowo miłość Pana Boga. Kolejna rzecz to jest z drugiego dzisiejszego czytania. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Moi drodzy, pojednanie z Bogiem jest niesamowicie ważne. To oczywiście to nawrócenie ma do tego prowadzić, ale to też ma być punkt wyjścia, paradoksalnie, w całym czasie Wielkiego Postu. I mówię to do Ciebie z taką prośbą, tak jak święty Paweł, proszę Cię w imię Chrystusa, pojednaj się z Panem Bogiem. Jeżeli nie jesteś w stanie łaski uświęcającej, pojednaj się z Nim. Wróć do Niego. Nie czekaj, nie odkładaj tego na później. Ale już, nie wiem, jutro, no dzisiaj już pewnie żadnego spowiednika nie znajdziesz, jutro, pojutrze, w te pierwsze dni Wielkiego Postu. Popatrzcie, bo czasem jest w naszej mentalności tak, że my sobie układamy, ja sobie się ponawracam, poukładam sobie wszystko, uporządkuję i wtedy przyjdę z tym uporządkowaniem już do Pana Boga.
Nie. Najpierw potrzebujemy łaski Bożej, potrzebujemy właśnie tego przebaczenia, żebyśmy razem z Panem Bogiem później mogli to układać, porządkować. Pierwszeństwo łaski, nie naszego działania, nie naszych kroków. Także wraz ze świętym Pawłem proszę Cię, w imię Chrystusa pojednaj się z Bogiem, pojednajcie się z Bogiem. I wreszcie ostatni element, który pokazuje nam Ewangelia, to są te tradycyjne praktyki pobożne, które podejmujemy w czasie Wielkiego Postu, które stanowią też taką integralną część życia chrześcijańskiego. Jałmużna, modlitwa, post. Warto zweryfikować swoje postanowienia, czy one są w tych trzech kierunkach. Czy nasz plan, nasz pomysł na Wielki Post właśnie idzie w tych kierunkach. Jałmużna, czyli otwarcie serca na drugiego człowieka, miłosierdzie. Modlitwa, otwarcie serca na Pana Boga. To nie chodzi, żeby mnożyć modlitwę, ale żeby wejść w głąb, żeby doświadczyć żywego Boga. I wreszcie post, który ma nas odwracać od nas samych, który ma z naszego życia eliminować to, co jest jakoś zbędne, co jest niepotrzebne, co gdzieś czasem obrasta nasze życie, żeby się uwolnić od tego. Także warto na to popatrzeć, no i warto popatrzeć też, czy tak jak Słowo Boże nam mówi, my to wykonujemy, czy chcemy wykonywać dla Boga, żeby nie czynić nic dla oczu ludzkich, ale dla Boga. Moi drodzy, tak szybko, tak w kilku słowach przeleciałem przez tą liturgię słowa, żeby pewne rzeczy zasygnalizować, ale myślę, że warto o tym pamiętać. Wielki Post, czas przeżywany wspólnotowo, Wielki Post, czas nawrócenia. Wielki Post ma nas prowadzić do miłości Pana Boga. Punktem wyjścia w Wielkim Poście ma być nasze pojednanie z Bogiem i wreszcie praktyki pobożne, jałmużna, modlitwa i post, które nam pomagają przeżywać w czasie ten czas Wielkiego Postu. Dobrego spotkania ze Słowem Bożym, dobrego czasu Wielkiego Postu. Szczęść Boże.